Siemanko, ja jestem mister MRBlackoman, a to jest Slender osiem kartek i moja przygoda z tą grą. Robię to, bo dwie osoby o to prosiły. <laughs> Nie chcę tego robić, boję się. Nie wiem, czy się boję, ale to jest moja pierwsza przygoda. Pierwszy raz w to gram, czy wiecie, ja pierwszy raz siedzę za sterami, pierwszy raz to gram. Jestem nobem w to, nie wiem co robić. A napięcie jest ogromne, mam nadzieję, że nie pobrudzę fotela. Będę darł mordę raczej, albo od razu mnie sparaliżuje. Nie wiem, nigdy nie miałem takiej spiny. No może jakoś coś. Dobra, idziemy. Lewo czy prawo? Prawo. Okej. Widzicie, jest jakaś mgiełka tutaj, ona sobie lata. Przerażenie jest, jest duże. Ale jak na razie chyba nie mam się jeszcze czego bać. Stara, stara zasada chodzenia w prawo w labiryntach i idziemy... Nie, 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 tam jest już pierwsza kartka, nie chcę jej podnosić. Dobra, szybko zginę. I koniec. Jest to tylko jedna próba. Jedna jedyna. Jedna kartka. Jak to wziąć? Mordę. Już mi się to nie podoba, już mi się to bardzo nie podoba. Jeju. Jaka spina. Pokazuj się tylko, proszę cię. Slenderze, nie pokazuj się. Nie no, już mi głos drży. Fuck. Nie chcę tego robić, będę mieć jakieś dziwne sny potem. Już jestem tego pewny. To się źle dla mnie skończy. Och, mordę. Nie będę robić przerw ani z tych rzeczy. Będę grać. Zginę, koniec. I nie wracam już do tego. Usuwam to od razu z kompa. I nigdy więcej tego nie włączę. Ani żadnej kolejnej serii. Nigdy więcej. Rozumiecie? Mam nadzieję. Mordo, dlaczego ja się tak boję? Tylko gra. Nic nie znacząca gra. Nie będę włączać żadnej muzyki, bo ma to być na żywo. Wszystko, żebym się spiął. Wy lubicie słyszeć, jak się ludzie boją. Was to pewno nie rusza taka gierka, to jest sapie na koleś, tyle. Coś jak, nie wiem, jakaś strzelanka. Ale ja to mam naprawdę ogromne srańsko.
Spina sto procent. No dobra, chyba się na chwilę uspokoiłem. Idę sobie przez las. Jak na razie jest przyjemnie. Ojeju. Dlaczego wy mnie prosiliście, abym w to grał? Nie wiem. Nie chcę, bo... Ale ze mnie ciota. Jak ja mogę tak trzęść dupą, to tylko nic, zwykła gra. Gorsze rzeczy już się widywało. Będziemy iść sobie dróżką. Widzisz, czy znajdę jakieś kartki po drodze. I nie znajdę Slendera. Slendermana, przepraszam. Może jeszcze rozwinę troszkę na temat mojego kanału, będzie mi wygodniej, będę się mile czuł. Zmienię troszkę pozycję na bardziej wyluzowaną. Mniejsza spina. Kurde, most. Nie no. Jego tam nie będzie. Kurde, mgła, nic nie widać. Dobra, jest druga kartka. Okej. Dwie kartki zebrane. Jak na razie nie jest tak źle. O, tam on był. Okej. Pierwsze mniej więcej spotkanie ze Slenderem. Nic się nie stało, przeżyłem. Puls mi skoczył o jakieś dziesięć uderzeń. Właściwie nie wiem, z czym się podaje puls. Wiem, że na pewno skoczy. Jak przeżyję tutaj sobie z kilka minut, to już będę naprawdę bardzo zadowolony. Byle się nie zatrzymywać. Nie wolno się zatrzymać. Ciężarówka. O, w mordę. Przy ciężarówce chyba nic nie było. Może jakoś z boku było, ale nie chcę się odwracać. Dlatego nie.
Hmm. Chcę już chyba zginąć. Chcę już koniec tej spiny. Albo niech chociaż ktoś do mnie napisze es em es a. Abym przerwał to odmóżdżanie. Ojej, ojej, ojeju. Koniec drogi? Nie, zawrót jakiś. O, tam jest jakieś drzewo. A, to jest to duże drzewo. Tak sądzę. A, nie, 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 nie. Tam idę, tam idziemy. Znowu zaczął mi mrygać. Ten czarny, sk- zły człowiek. Był za mną, więc teraz nikt nie mógł tutaj być. Ej, gdzie jest ta kartka? Dobra, idziemy w las. Ja pierdzielę, jaka spina. Dobra, jest... Mo... ściana. Płot się znaczy. Dobra. Chyba już mi trochę przyszło. Znowu ten samochód. Jest chyba kartka. Jest, oczywiście, że jest. Okej, trzy kartki. To mój rekord. A jaki jest twój wynik? Oczywiście nie będę nic mówić. Zaczyna się już muzyka taka straszna, nieprzyjemna. Chyba od tego momentu on może nam się pokazać nagle za nami. Dobra, spina rośnie, spina rośnie. Czuję, jak puls, <laughs> już nawet zaczynam czuć puls w ramionach. Takie przerażenie mnie zaczęło ogarniać. O, znowu wyszedłem tutaj.
Uf, minęło dziesięć minut. To znaczy, że już mogę ginąć chyba spokojnie. I będziecie zadowoleni. Trzy kartki, nie jest tak źle. Wow, myślałem, że będzie trochę gorzej. Myślałem, że już dawno umrę. Wystarczy trzymać niektóre reguły. Iść powoli, stanowczo, po ścieżkach, nie odwracać się i być przerażonym jak diabli. Wtedy was nie zje, będzie żywić się waszym strachem. Bojeju. To się źle skończy dla mnie i dla was. Uszczerbek psychofizyczny obowiązkowy. Jeszcze się nie uszkodziłem, ale zaraz coś złego się stanie na pewno. Skąd tyle mgły? To da się jakoś wyłączyć? Bo ja jestem, ta mgła mi nie pasuje. Dobra, szukam grzybów. Grzyby są, muszą być. Przecież las jak każdy inny. Pogoda, jak widzę, dobre gwiazdy. Okolice jesieni. Może późne lato. Więc grzyby powinny być. Mgła. To też wnioskuje na jesień. Może wiosna. Ale wiosnę już wykluczyliśmy, bo wtedy nie ma grzybów. A grzyby muszą być. Grzyby, grzyby, grzyby. Jeju, przez nie mogę już ruszać nogami. Slenderze, dorwij mnie jak najszybciej. Nie lubię się bać. Wiesz co, stanowczo wolałbym Cinnamon Challenge od Slendera. Zjadłem dziesięć łyżek tego cynamonu, aby nie grać w tą chorą grę. Mam wrażenie, że już tędy szedłem, ale to do siebie ma każdy las. Więc co, jak teraz zobaczę Slendera, nie uciekam, zostajemy. Nie dam rady więcej chyba. Nie, no nie wiem, ja się już, kurde, nie chcę. Nie bądź piczką, graj. Graj. Przepraszam, że mówię do siebie, ale przez to ten shit dostaje już rozdwojenie jaźni. O, ten słup.
Chodzimy w tej z powrotem za poszukiwaniem tych głupich kartek, których nigdzie nie można znaleźć. Wiem, że jest specjalna mapa i za tą mapą można by iść, ale ja to sobie odpuszczę, bo to by było chyba troszkę lekkie cheatowanie. Nie mówcie, że na złość Slender mi każe chodzić aż do usranej śmierci. Już nie wytrzymam i padnę tutaj. Slenderze, Slendermanie boję. Jej, cały czas mi się myli to coś. Gęsty ten las, szczerze mówiąc. Duże drzewa, gęsty las, to nie może przyjść dobrze. Tak jak patrzę, to może to być... Co to właściwie może być? Takiego rodzaju lasu nigdy nie widziałem. U nas na pewno nie rośnie taka trawa w lesie. Wyłączyłbym raczej Europę. Hmm, może Ameryka. Znowu drzewo. Chyba ze złej strony wchodzę do drzewa. Dobra, cztery kartki, jeju. Już zebrałem tyle, mógłbym wreszcie <laughs> umrzeć. Znaczy, kurde. Gry, głupie gry. Dlaczego jesteś takie głupie i chore, straszne i złe? Nie wiem, mieć jakiś, nie wiem, do psychologa pewno pójdę. Po takim seansie świrowania. A jakbym się tak przestał poruszać, poszedł sobie gdzieś na chwilę, zjadł coś i wrócił. Czy to by się źle skończyło? Mhm. Zapomniałem postawić kamerkę. Bym nagrywał siebie i sam zobaczył, jak wyszedłem na nagraniu. Czy odwalałem jakąś schizę. Miałem jakieś, nie wiem, powiększone źrenice, tak, że nie było wcale białka widać. To jest chyba niemożliwe, ale...
Kurde, dom. Do domu nie wchodzę, bo w domu nie ma kartek. Ej, to tylko łysy, beztwarzowy facet. Wyluzuj się, jasne? Tak. Tak. Masz mnie słuchać, ja jestem tobą. Jasne? Mordę. Zebrałem cztery kartki. Dlaczego mi się rozładowało? Świetnie. Nic nie widać. Wyłączyło mi się ten. Latarka. Dobra, kończymy to, odwracam się. Nie ma nigdzie Slendermana. Teraz już naprawdę, naprawdę szukam śmierci. Rozglądam się, jego nie ma i nie ma. Ej no. Właściwie można przyzwyczaić wzrok do takiej ciemności. Nie jest tak źle, wy nic nie widzicie. Za to wam współczuję. Idę przez las, rozglądam się na lewo i prawo, bo chcę już zginąć, ale no nigdzie go nie ma. On mnie po prostu nie chce zabić. Widzę jakieś refleksy świetlne na moim monitorze. O, mordę. Ja pierdzielę, dobra. Spierdolę. Przepraszam za to wyrażenie. Jakie click to continue? Zgiń, przepadnij, ty chora gro. Zebrałem cztery kartki. Ja pierdzielę. Minuta, minuta dla mnie. Puls. Już spokojny. Uff. Dwie, dwa wnioski z dzisiejszego nagrania. Więcej w to nie gram. Drugi, jestem piczką. Ale dobra, no dzięki, że oglądaliście. Mam nadzieję, że spełniłem wasze wymagania. Zebrałem cztery kartki. Bałem się w cholerę. Komentujcie, oceniajcie. I koniec tego shitu. Dziękuję, dobranoc.